Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
W środowej serii spotkań zaprezentowały się cztery zespoły Ekstraklasy. Większych problemów z odniesieniem piątej wygranej w sezonie nie miała ekipa Śródmieścia. Mistrzowie poprzedniej edycji ligi zwyciężyli Call Center Intergalactica 6-3 i nadal zajmują drugie miejsce w tabeli, tracąc punkt do niepokonanej drużyny Fidasza. Lider rozgrywek 2 dni wcześniej błysnął skutecznością, gromiąc zamykający tabelę Remondis 9-2. W innym środowym spotkaniu najwyższej klasy rozgrywkowej zacięty bój stoczyły dwie ekipy ze środka tabeli. Górą był FC Albatros, który pokonał Lex Pistols 3-2. W pierwszej lidze najciekawiej zapowiadało się starcie lidera Wielkiej Wyspy z drużyną FC Oranie. Plasujący się w środku tabeli pomarańczowi sprawili sporo problemów niepokonanym do tej pory rywalom. Prowadzenie dał im Tomasz Musialski, który skutecznie wykonał rzut karny. Jeszcze przed przerwą Oranie mogli podwyższyć wynik, ale nie udało im się wykorzystać sytuacji sam na sam z bramkarzem rywali. Jeszcze przed zmianą stron faworyci wyrównali za sprawą trafienia Aleksandra Piechaczka. W drugiej połowie Wielka Wyspa osiągnęła sporą przewagę. Udokumentowała ją bramkami Dariusza Kaciupy i Mariusza Mycka. Zwycięstwo 3-1 pozwoliło wyspiarzom umocnić się na czele tabeli i zrobić duży krok w stronę awansu do Ekstraklasy. Na drugim froncie zaciętą walkę o pierwszą lokatę toczą Alpina Floor Team i Gol Gol Power Rangers. Tak się złożyło, że w tym tygodniu lider i wicelider tabeli zmierzyli się z zajmującą przedostatnie miejsce Biedronką. Zespół Alpiny nie pozostawił rywalom złudzeń, zwyciężając pewnie 4-1. Rangersi męczyli się natomiast z czekającą na pierwszą ligową wygraną Biedronką. Im jednak także udało się wywalczyć komplet punktów po zwycięstwie 2-1. W tabeli drugiej ligi prowadzi Alpina Floor Team 18 punktów. Ekipa Power Rangers traci do lidera 3 oczka, ale ma rozegrane jedno spotkanie mniej od swoich najgroźniejszych rywali.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.